Siema, tu Izzy. <laughs> A ze, a ze mną, a ze mną jest Kamil.
Nie, siemanko.
Natalia. Natalia.
No hej.
Szymon. Lelele.
Jestem.
I Dyzypy. No i dobra.
Siemanko.
I gramy sobie w Lola, nie?
Mhm.
Oczywiście biedny team.
Jakbyście jeszcze nie zauważyli, to gramy w Lola.
Biedny team.
To jest... Don't surf, no. Ale oczywiście nie gramy.
Wytyfy, Soraka ma nowe skille? Od kiedy to?
<laughs> No.
Ale fajnie.
<laughs> Ja.
<laughs> Czuję wygraną grę.
Jeszcze nie, nie grałem od ten, od czasu patcha.
Każdy krok to początek nowej podróży.
Kurwa, nie to.
To jest całkiem inna Soraka, nadal leczy, ale inaczej.
A coś się jej w ogóle zmieniło?
Tak.
Prędkość ruchu Soraki zwiększa się o siedemdziesiąt procent.
To, że ma heala to... To, że ma heala co cztery sekundy.
Witaj w Summoner's Rift.
Ale chyba słabszego, nie?
Ja klatkuję.
Nie ma słabszego, po prostu kosztuje dziesięć procent jej max H P.
Lol.
Serga na niedaleko na topie.
Jak będziesz mnie leczyć, to nie będziesz miał
Leczyć i chronić.
Czyli nie ma sensu leczyć samego siebie, nie?
Nie da się
Nie możesz.
Bo nie możesz, tylko
leczyć samego siebie.
Leczysz się tylko z Q, jak trafisz w przeciwnika.
Faktycznie nie da się samego siebie. Lol.
Z ulta możesz chyba. Z ulta leczysz siebie? Czy też nie?
to leczysz wszystkich.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Jakieś dziwne, dziwne zbawienie.
Coś ściągać mój tip, co? D Z P, kopanie. Weź ty, złodzieju. Nie umiesz kopać, wiesz o tym. Nie potrafisz.
Dost- Q teraz slowuje w ogóle.
No. A, a to, to coś z maną jak postoi trochę, to stunuje na sekundę.
Q cię leczy.
Każdy drugi.
Klatka.
A i deszcz gwiazd mnie leczy teraz, wytyfy w ogóle.
Fajne krocze, fajne krocze masz.
Pojawiły się
A E nadal silencuje?
Fajne krocze masz D Z P.
Co robi E?
Silensuję, ale grupowo.
Silensuję i potem klatkuję.
Silencuje, a później daje klatkę.
Ale grupowo silensuję.
Znaczy działa identycznie jak ulti Zyry, tylko zamiast podrzucać yy, daje klatkę.
Ale na, na sekundę. Chyba się zwiększy. Będę cię wardował, bo
A ulti to jest nadal to samo.
Użyczam pomocy.
Sejuani przyjdzie do mnie, więc...
Ulti nadal to samo. Najlepszy skill w grze pozostał ten sam.
Okej, dzięki.
Nie, <laughs> mam niedaleko, ja będę potrzebował na pewno pomocy.
Chciałem cię expa zestilować, ale się zlitowałem.
Mają Blitzka i Eza. O kurde.
Ale laga miałem na starcie.
Ale litościwy.
Ale lipa.
Już przegraliśmy, dwa razy cię hitnął.
O nie.
Byliśmy to.
<laughs> Wytyfy.
<laughs>
Wytyfy, nie mam pół zdrowia.
To tak.
No to jej nie lecz.
On chyba chce wciągać. Nie leczę cię więcej.
Właśnie, nie lecz mnie.
dwadzieścia jeden armora, worth it.
Lecz ją dopiero jak jej poniżej pół H P spadnie życie, to wtedy więcej leczysz.
Zawsze walczysz jak panienka? Dla wewnętrznej równowagi.
A.
Czyli muszę Q strzelić, żeby się wyleczyć.
No.
Weź to gówno ode mnie. Ja będę musiał roamować, bo ja nie, nie gram nic na nią. O, przynajmniej.
Gdzie jestem potrzebna?
Mam wrażenie.
Stawię ci warda. A jak se trafię miniony, to też się uleczę?
Zrobię, co należy.
Nie.
Nie, nie, tylko zaczęty.
Aha, no spoko. Co wyczuwam tu sromotną porażkę w tym meczu niestety.
Z gracją.
Dlaczego?
Niemożliwe.
Czemu?
Bo jak...
Nie ma wardów na topie.
Mamy, na, mamy Natalię.
Soraka first time.
Aha.
Nie ma wardów na topie.
Aha, dobra.
Ale i tak mam miniony, więc.
Cały świat w równowadze.
Wow, dobre, dobre w ogóle Q.
Nie no, Natalia dobrze las hituje. Trzeba przyznać. A co oni mają w dżungli?
No dobra.
To moja
S...
Coś.
droga.
Sejuani. Słonice.
Zobacz, zobacz jakie... Wow, wow!
Trafiłbym go i bym się uleczył. Nie wiem, czy to mnie uleczyło. Uleczyło mnie, ale fajnie.
Cały świat w równowadze.
A jak działa E?
Nie mam pasywy, uciekaj.
Kurde.
Jeszcze mam
Nie ucieknę.
A i to se tak zostaje i jak oni będą w tym stali, to
pasywę jeszcze, jeszcze mam.
Nie ucieknę, nie, dobra.
dostają klatkę, tak?
Tak.
Dobra, worth it, mam
Tak.
Tak.
first blooda.
Fajnie.
Dla wewnętrznej równowagi.
F B worth it.
dwanaście. Ale masakra.
Of, ofycy.
Ciebie nie uratuję. Tak, to był banan. <laughs> Nikt nie spodziewa się banana.
No taka po farmie teraz, ale lip nie mam na ten daleko.
Nie, nie cieszy mnie twój widok. I tak z głowy wyrasta mi róg.
Ten Blitzcrank to tak na bakier, kurwa, ten.
Nie przejdą.
Dobra, może zjebałem.
Wyczuwam dętkę.
Bij go, Natalia, dawaj double.
To było worth it.
Nie.
Nie no, zjebałem.
I on ma pas.
No co, co ty możesz zrobić, jak nie masz w ogóle armora?
Nie o to chodzi, ale...
Nie, ona ma double. Nie, ona ma double buffa, nie.
Ja jestem, przy... ja jestem przyzwyczajony, że ja mogę się z Soraką sam wychylać, nie?
Zwardowała. Ale jestem w dupie, nie.
No, to jest ból.
Z gracją.
Tak bejtowałeś, że niby low H P i się nagle healujesz.
No <laughs> właśnie. Ale nagle wytyfy nie mogę się healnąć.
Ale ja w dupie jestem.
Klikam Alt W, Alt W, Alt W i... a tu dupa.
Podążam za ich wezwaniem.
<laughs> A zabił go! Jak to jeszcze przeżyjesz?
Przeżyję.
Nie przeżyję.
Nie.
To jakby się pasyw nabił, to może bym przeżył.
Nie marnuj chwili.
Ale raczej nie, dashem bym nie dojechała.
Fajny ten skin jest do tej Miss Fortuny.
No.
Leczyć i chronić.
Strasznie plastikowa na nim jest.
W szczególności jest dużo fajniejszy na arcie niż na tym, niż w grze.
Ja pierdolę.
Dasz radę, dasz radę.
Użyczam pomocy.
No to ja tu życia nie mam centralnie.
Jezus, zesmajtowałem małego. Kurwa.
Gdzie jestem
Jest chyba do...
I co teraz się maksuje na tej Sorace?
potrzebna?
Q? Czy E?
Hila. Hila.
Q?
Chwila, chwila jest co chwila praktycznie, więc jest O P.
Nie wiem, ja bym maksował heala.
No to będę maksował Q.
My tą Soraką i tak siedzisz na sto H P, więc...
Każdy krok to początek nowej podróży.
Teraz to będzie killer krok. Na topie.
No to jest taka nudna linia, no człowieku.
O!
A.
Nie mam jak w ogóle podejść do farmy, nic.
Leczyć i chronić.
Dobre, dobre w ogóle wszystko.
Kurde, to bij się z nią! Jak ona robi takie zmiany?
<laughs> Przeżyłem to!
No ale ja nie mam many, człowieku, ja, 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 ja to się utrzymuję na, na połku miała, miała double buffa, to co ja
Z...
Przeciwnik pokonany.
ci mam zrobić? Miała double buffa.
Jak będą wracać, to zwardujcie smoka.
Cały świat w
A chociaż nie, w sumie teraz nie zrobię.
Ej, czekaj.
równowadze.
Nie jeszcze tam.
Kurwa, nie mam jak się wyleczyć.
No lipa, nie mam nie trafić na hydrę jeszcze.
Oni czyhają tu na mnie? Gdzie, gdzie oni są? A tu nic nie ma.
Nie. To Sedżu się... Nie. Sedżu się wycofała ten...
Może wpadnę? Ona już nie ma bufów.
Gdzie jestem potrzebna?
No nie mam, no.
Masz easy.
A mamę ci mogę dać, czy nie?
Dlatego, mia, dlatego miał lipę, miała, miała le, reda, reda miała i było
Nie.
Dam ci życie.
lipy.
Dzięki.
To moja
Rozmawiasz.
Dam ci życie, dziwnie to zabrzmiało.
droga.
Dam ci życie.
<laughs>
No.
Trochę dwuznacznie.
Nakarmisz, nakarmisz życiem?
Nie, ale podejrzewam, że to by podchodziło pod pedofilię.
Wiesz, ej, nie mam many, na skok może będę miał.
To dawaj, tyramy to.
Podążam za ich wezwaniem.
I ona Natalia jesteś zajebista, tak zajebiście farmisz. Prawie jak ja.
Bardzo.
Flash.
Dobra, flash wybejtowany.
Przytrzymaj mi linię, jak chcesz.
Oho. No ale spuszuję, bo
Kupię se...
F fajnie, la fajnie latasz.
ona wraca.
Użyczam pomocy.
<laughs>
Kupiłem se życie. Jednak życie można kupić.
Jedna? Jedna?
Jednak można.
To
Za
To, to już było
dobrze.
ten.
dawno wiadomo.
Za czterysta golda, sto pięćdziesiąt życia.
<laughs>
Nie.
Dla wewnętrznej równowagi.
No nie, sorry, nie stać mnie.
To drogo.
Nie stać mnie.
Dobra, no i teraz farmę traci, okej. Okay. Tak mnie wyprzedza z farmy, no się nie dziwię.
Uff. Oj, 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 dat Natalia.
Oj, Natalia. Bez sensu flash. Miałeś Sorakę ze sobą, bez sensu flash to ma.
<laughs> Na szczęście masz Sorakę.
Nie, ale się przestraszyłam. O, Sedżu tu jest.
A, serio, z ultem.
Z gracją.
Sejuani znowu jest na bocie, zwardujcie smoka, jak będą cofać.
No bo was zabiją, to mają perfidnego tego.
Dokładnie.
Drake'a.
Znaczy, może nie zabiją, ja idę w tą stronę.
To już mnie nie musi.
trzydzieści osiem sekund.
Nie no, nie zabiją nas, my tulimy wieżę.
Nie marnuj chwili.
Miejmy nadzieję.
Mm.
Już coraz bardziej zaczynam ogarniać tą Sorakę. W sumie to nie ma nic do ogarniania.
Każdy krok to początek nowej podróży.
Typowa soraka.
Ty jesteś Aatrox, bo bym chciał w nich wjechać.
Jest. Jestem, jestem.
<laughs> Jesteś? Nie.
Ich dni są
Bijemy?
No ja ich kuszę na razie.
policzone.
No oni mają tutaj warda na sto procent.
Kuszę ich swoim ciałem.
Mają warda, bo Sejuani się cofa na mida.
Chuju ty jebany.
Sejuani cofa na mida.
Nie marnuj chwili.
Przeciwnik pokonany.
Uważaj na tym midzie, Sejuani.
No, dojeżdża cię Sergiu.
No to dętka.
O, o fajnie.
Sojusznik pokonany.
Nie trafiłeś.
Użyczam pomocy.
Wiem.
No bo nie będzie chyba szło na topa.
W sumie dużo by to nie dało choćby nawet.
Tak to byś uciekł. Uciekłbyś.
Nie sądzę. Nie miałem flesza. Tak to bym mógł uciec.
Gdzie jestem potrzebna?
A co już potrzebuję?
Wow, jaki damage tutaj. Koleżanko sympatyczna.
Z gracją.
W sumie to teraz się bardzo kielich, znaczy już wcześniej się opłacało kielich robić, ale teraz jeszcze bardziej. Żeby napierdalać tym Q jak dziki.
To moja droga.
To jest pułapka. Ej, potrzebujesz blue? Mogę tego blue? I trzy mi.
Możesz.
Powiedz, że nikt nie potrzebuje, no to mi
Podążam za
Nie
się przyda.
wyzwaniem.
potrzebuję, chodź.
Soraka by się przebiec mogła.
No, ja idę po blue, zaczekajcie.
Pewnie. Chyba ich. Chyba ich.
Może być ich. Dobra, mam ulta, jak coś to krzyczcie.
Cały świat w równowadze.
O pan. O panie.
Naprawdę? Czym ty, i czym ja walnąłem, że...
Serio. Nie, S C G jeden tutaj, ej, zobacz.
Dobiłeś mi tego małego i automatycznie zaatakował tego dużego, Jezu.
Ja pierniczę, dobra.
Dla wewnętrznej
Lejsy.
Bo bi- u- chciałem uderzyć małego, nie?
równowagi.
Dobić. Nie,
No to nie ma wardów, możesz wjechać.
Tak, to był banan. <laughs> Nikt nie spodziewa się banana.
Nie, zrobię profil.
Leczyć i chronić.
Mam latarnię, to jest dla mnie bonus, nie?
Kurde, ja blue by było, blue by było.
Tego jedzenia nie ma akurat.
Będę wchodził na mida, bo Sejuani tu idzie. Wchodzę. Dawaj, dawaj, pij się.
E, niedaleka schodzi na...
Bejtuj, bejtuj coś.
Nie, wolę nie.
Daj się sklatkować albo coś, no dawaj.
Niedaleka na mida. Niedaleka na mida schodzi.
Gdzie jestem potrzebna?
Ale teraz chujowo leczy się ta soraka.
O, chyba, że go zabijesz.
Niedaleka na mida.
Przeciwnik pokonany.
To już nie jest ta sama soraka. Jak coś tam heala, krzyczcie.
Idę, idę.
Leczyć i chronić.
To co ty robisz? <laughs> Idę, idę.
Dobra, healnę, żeby nie było, że nie healnąłem.
Życie! Cały świat w równowadze.
Nie mam many. Lipa.
Widziałeś? Widziałeś się, a tak rzuciłeś gdzie indziej.
Zawsze walczysz jak panienka?
Nie, myślałem, nie, myślałem, że
To co to
Ciebie nie uratuję.
odskoczy kotkiem.
Dawajcie, możemy bić po tą wieżę.
Ty, Ezreal do was idzie.
S idzie.
Przeciwnik pokonany.
Chodź, chodź Natalia, dawaj.
To moja
Czekaj.
No, Edek
droga.
Jebać
Dobra, do
uciekł.
farmę.
pleców.
Wieżę weźmy.
Ej, macie tu Eza, macie tu Eza. Gdzieś tu.
No za bardzo H P nie mam, mnie ultem może chciał.
Z drugiej, z drugiej strony jeszcze.
No właśnie.
Sojusznik pokonany.
<laughs>
To już nie miał ulta, no ale nieważne.
Taka nienawiść.
Nawet Ignite'a we mnie wywalił.
Veigar.
Wszystko.
Dobra.
No kurwa, lecz! Śmieciu. Chcę, chcę healnąć tego, nie wiem, Aatroxa chyba i... I muszę... Jakiej w ogóle teraz ma ten heal? Nie ma w ogóle zasięgu. Muszę aż cię przytulić, żeby cię healnąć, nie?
No.
Chodźcie smoka, chodźcie smoka.
Ej, ej, ona blue chyba nie miała.
Mamy szansę.
Ktoś ma blue z was?
Każdy krok to początek nowej podróży.
A czemu ja mam tu jakiś taki znaczek?
Nie, nie, nie zrobili blue. Ale ich blue nie zrobili, swojego.
<laughs> Typy. Mam taki znaczek tutaj.
Ambulans.
Zwardowany tutaj.
Chodź.
Idę przytankować.
Chodź tutaj i biegaj w tą stronę i w tą, żeby ten...
Poznałam, czym jest pokój ducha.
Kto, ja?
Dobra.
Mhm, support, tak, żeby zdenajować autoataki.
Nie wiem, czy dobrze robię.
Nie, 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 nie tak, nie tak, żeby ciebie nie atakował ani mnie.
Musiałby na YouTube zobaczyć, o co chodzi.
O fuck.
Nie wytłumaczysz w ten sposób.
Dojedźcie tego Blitza, on jest kupą.
E, e, uciekaj.
Nie.
Ale nasz smok, dobrze.
Kurde.
O, panie.
Nie wierzę, nie.
Ścienny flash. LOL!
Okej.
<laughs> Ale flasha jedziesz, no już.
Chryste. Ja nie wiem, jak ja to sfleszowałem źle.
Ale że się flash.
O Jezus,
Eze...
Sejuani cię goni.
Gonio cię, gonio cię.
biegnie tu.
Gonię cię.
Gonio.
Gonio go.
Użyczam pomocy.
Nas nie dogonią.
Piekło, gonio.
Gonio.
Dobra.
Tu jest pink ward jak coś.
Wy się tam bawcie.
Lol, co on tu robi?
Schładzi się. A ty, ty serio takie kawał strzelisz na, na piechtaka?
Nie marnuj chwili.
Idę tam, jestem, pokusiłem się na warda.
Ile mam, ile mam ciastek? O panie. Tu macie ciastek.
A gdzie ten ich ward? O, jest. Jakie cwaniaczki tak go ukryli.
Boję się tu sam.
Spoczywaj w pokoju.
Dojeżdżają mnie.
Tutaj. Widzę, chodź Natalia, Natalia, cofnij.
Jeszcze laga miałem.
Nie.
E, e, dasz radę.
Idę.
Śmieciu.
O.
Z gracją.
Ona, ona ucieknie w drugą stronę, no właśnie.
Wiem.
<laughs> Jakie fajne jest to tej Miss Fortunki.
Chodzi te strzały?
Dobra.
No e.
Ja mam tyle farmy, że...
Cały świat w
Ja się pytam, no nie wiem, że skill.
To jeszcze z nieba.
równowadze.
Farm, nie przejmuj się mną.
Mhm.
Ja to tylko leczę.
Kaleczysz?
Nas nie dogonisz.
Ja to tylko udaję, że leczę.
Soraka kaleczy.
Wardy by się przydały, czekaj, muszę potrzeba kupować wardy, ja się wrócę, nie muszę wardy kupić. Bo nic nie mam, żadnej wizji.
Ale wyrwał w turban.
Z gracją.
Idę.
Ajajajajaj.
Wow.
Dacie radę, to jest tylko Blitzcrank, widzicie to.
Idę, idę, idę.
Dobra.
Dojeżdżam go na goście.
Jak będziemy całą tą piątką za chwilę, możemy zrobić barona.
Siłą wiatru.
No. No nie wiem, Edek, czemu ty zawsze uciekasz.
Typowy Edek.
Bo nie...
Dla wewnętrznych równowagi.
Kurwa, ja tak dzięki. O nie. O nie, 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 Veigar.
Zabijcie smoczy.
Kurwa plecki.
Jezu.
Tu gdzieś Veigar łazi na strzał.
Jak bierzemy mida im?
E, chodź, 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 to, to bota im weźmiemy, musimy, chodź.
Idę.
Ty, ja to padam zara, nie?
Leczyć i chronić.
Dobra.
Puszuj, ja biegnę z tyłu.
O Jezu.
O,
Słuchajcie mnie.
O.
Bad, bad heal trochę.
Nie.
Szkoda, że Soraka nie daje many.
Nie marnuj chwili.
Nie daje już many, nie?
No nie, ale daję silensa i klatkę.
Nie.
No to.
Dobra.
Ona też była O P. Taki, taki combo S.
Pokusili się na fragi, a to chuj.
Ja nie mam many, nie mam many.
Chodź, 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 chodź.
Nie mam many! To many mam.
Poznają czym pokój ducha.
Masz na kół.
Na W mam lepszy, mam maksowane W. Mam, mam, maks, mam, mam maksowane W.
No to uciekaj, chodź tu. Skacz, skacz, skacz. Bo ja nie mam jak do ciebie skoczyć z powrotem.
Psst.
Dobra, mam Shurelię.
Chociaż czekaj, bejtuj.
Nie! <laughs> Masturbating.
Masturbator.
Nie, nie, ła.
Gdzie jestem potrzebny?
Ło, ło,
O fuck.
O, to żeśmy się dali.
ło, ło, ło. Nie, cofnijmy, ja nie mam many.
Jezus.
To a ja tam biegłem w tą klatkę.
Nie.
Dawajcie, to się kameruje.
No, co zrobimy?
Się kameruje?
No.
Zesramy się.
Dawaj.
Dobra, nieważne.
To się kameruje, a truk spada.
To się kameruje, jak giniesz.
Trudno ci.
<laughs> A ja idę po Blue nasze.
To moja droga.
To, zabij go.
Nie, żartowałem, kamerowała się moja droga z bazy na mida.
Do, do, do.
To było bardziej fascynujące.
Że z, zjebałeś.
Każdy krok
Ja?
Weź sobie tego blue.
nowej podróży.
Tak. Tak, zrypałeś, bo mogłeś wjechać od razu w niego E Q, a nie snajp, snajpować, chociaż wiesz, wiesz, że ma słabe skillshoty.
Nie mam słabych skillshotów.
Dobra, sram na tego mida, idę
Masz.
Myślałem, że on już nie za.
supportować.
Podążam za ich wezwaniem.
Tak. Tak, nie mając many uniknąć Iza. To jest logika. To jest logika.
Poza tym stałem za blisko niego, jakbym przejechał przez E, to by mnie podrzucił tym kół.
No to pa.
Za, za blisko stałem. Za daleko bym wyjechał.
Ja to mi się nie obraził, jakbyś zostawił ten, tą farmę na topie.
To moja droga.
Nie, raczej nie. <laughs> Raczej, raczej się skuszę sam na nią.
Jakie... Idzie do nas Seju.
Nie marnuj chwili.
Pa, pa, pa.
Smok za półtorej.
Pokażę im, że wiem, że tam są. Idzie Ez.
O,
Ona jest wasza.
Dla wewnętrznej równowagi.
W ogóle bez butów.
Sa y, daję mu egzosta.
A.
Jeszcze ktoś tu idzie, jeszcze Veigar, <laughs> wy ty, fy.
Idę, idę, idę.
Ma ulta. Unik Natalia.
Plan
No, W
Banan.
Ty jeszcze ją...
zabiła.
Nice.
okej.
Wszystko, wszystko...
Z dobiła. Albo z pasywki z W.
Wszystko bo soraka.
Ale weź Reda.
W ale to jest O P ta pasywka Soraki, nie?
Reda jeszcze miała.
Że ona tak, ona tak, ona tak zakrzminia.
No.
To jest O P.
Datę.
Lol, tak.
Jeszcze.
Jeszcze nas healnę.
A, a Drake, Drake czterdzieści sekund.
Gdzie jestem potrzebny?
Nie wiem, ale fajna ta soraka jest. Bardziej mi się podoba. Przynajmniej nie, ona nie...
Potrzebuję kilka do level upa. Chcę mieć skok, reset.
Przynajmniej już jest trochę ciekawsza niż rzucanie E i W i tyle.
Z gracją.
Mam resety.
Ty, on spustoszenie sieje, ta Nidala, żeby nas jeszcze nie wydymała.
E, tam.
Panie, ale dipsy. Ja pierniczę.
Nienawiść w sercu.
Ej, dawaj tą Seju. Ja tu idę.
Chyba padasz. Albo nie.
Lol, nope. Jestem tu, dawaj, chodź.
Leczyć i chronić.
<laughs> Ty goni mnie, goni mnie.
Veigar idzie, uciekaj, Veigar! <laughs>
Ty kurwa kiepska jesteś.
Dobrze, że tą Nidalę wzięliście.
Każdy krok to początek nowej podróży.
Ale ona kiepska jest, ta Nidala.
No. Nie. Nie, warduj, Natalia. Aha, nie Drake'a w ogóle nie. Do, co? Grab w Drake'a, nie? Najlepszy grab.
<laughs>
<laughs>
Grab w Drake'a.
Użyczam
To oni chyba chcą nam zabrać Dragona, nie?
Tam.
Tak mi, na to mi wygląda.
Bierzcie, bierzcie.
No. Wziąć wpływów.
Podążam za ich wezwaniem.
Ja już nic więcej nie zrobię, nie mam many.
Hmm, laga dostałem.
A nie, uleczę jeszcze cię. A, jakbym miał zasięg, to bym cię uleczył może.
Nie no, lip... Nie no, lipnie, nie mieliśmy H P.
Ja nie miałem ulta.
No ja H P nie miałem. Lipnie, biorę Drake'a.
A co, a co robi ten?
Teraz bezdopie.
Patrzcie, ja im skrzę tego smoka, zobaczycie.
Nie wiem, nie wiem jak skąd niedaleka ma osiem dwa, ale okej.
Ja też nie wiem.
Unik. Dobre. Dobre.
Ona jest twoja, ma tego.
Ej, patrzcie, on ginie.
Oni nie robią tego Drake'a chyba.
Każdy krok to początek nowej podróży.
To.
A nie, jednak robią. No, tu by się przydał ten Drake.
Blitzcrank.
Tak trochę głupio oddawać.
<laughs> No jest słabo. Teraz leci dzida.
Dla wewnętrznej równowagi.
O kurwa!
Mówiłem, przyjąłeś.
No niestety. Te dodge. Nie miałem butów, to dlatego.
Lepa.
To ona ma dziewięć dwa.
Tak, taka lepa.
Dobra, jest tower za Drake'a.
No, trzeba bym do Drake daje więcej.
I killa.
No plus kilka killi dla nich.
No, ty kilka trzy. To jest więc.
No.
A ich blue jest.
No to nie ma znaczenia, oni w ogóle nie mają puszu. Oni przynajmniej nie poddają się w dwudziestej pierwszej minucie. Widać, że chcą walczyć.
Jeżeli są na równi, jeżeli są na równi z nami skillami, no tak mogę się poddać.
Gdzie jestem potrzebna?
Nie no, przewyższamy ich skinami, kurwa.
Normalnie.
I to ile?
No właśnie.
Mamy trzy mechy, dwa. No trzy, no powiedzmy.
Dwa.
Ale jestem lepszy od Blitza.
Patrz ping.
trzy trzy, bo to jest też projekt Yasuo, to jest też mecha.
To jest
Nie jest mech.
To moja droga.
stworzyciel tych chyba, nie?
On ma zbroję, ale nie ma... Nie jest cały z metalu czy czegoś.
Jest, jest.
Chodź do niego tam do góry.
A kim ty w ogóle grasz ten Kamil?
To jest dopiero projekt, on jeszcze jest
A, on gra tym.
Dawaj, dawaj, dawaj.
niedokończony.
Cały świat w równowadze.
No to jak projekt jeszcze niedokończony. Ja lecę. Veigarera.
Kogo nie ma, nie?
Off.
To ja puszuję bota.
Off. Jedziemy, jedziemy dwa na cztery jedziecie, nie?
Spokojnie, ja mam heala.
Czekaj.
O, w tym życiu.
Ja nie trafiłem tym kół gównianym, a mogłem użyć ulta?
Dać nadziei.
Przecież ten heal to chuj co robi teraz w tym momencie, wam powiem. To się zakamerowało wszystko, nie?
dwa na cztery, nie? Pozdro.
Kamerowało się.
dwa na cztery.
Ejzej.
Pozdro. Ale, ale cię ty. <laughs>
Ej,
No.
Z gracją.
ja jeszcze nie mam Infinity, ja tam nie
Topa.
Cześć.
umarłem. Smutno.
Ja jeszcze nie wiem.
Ej, lo, serio, jeszcze nic, nic nie masz.
No, mam cztery ka golda przy sobie.
Nie marnuj chwili.
Bananem. Śmieciu.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Leczyć i chronić.
Sojusznik pokonany.
Uciekajcie, uciekajcie, ja zdenkowałem.
Przeciwnik pokonany.
<laughs> Ten flash.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
To mój? Kto mój?
Dla wewnętrznej
Wiem, lipny.
No, w
równowagi.
Dawaj jeszcze inhibitor, Natalia.
czasie lotu jeszcze.
Ale już chyba idą po nas.
No idę.
Idźcie, bierzcie.
Dawaj, na pałę, na pałę. Jak coś tam szurelię.
Ona nie ma ulta, Sedżu.
Zrobię, co należy.
Bijcie, biją, bij, bij.
Gówno.
No nie ma, co ona robi ty?
Zakło.
Co ona robi ty?
Nie wiem.
Nie wie tego nikt.
Nie wiecie. Co ty tutaj robisz?
Pięć zero. dziewięć dwa.
Wow.
Każdy krok to początek nowej podróży.
Jakiś baron?
Tam
Balon?
Cofnijcie.
farmę.
Cofnijcie, ja zrobię całą dżunglę i baron. Możemy ciskać barona.
Czekaj, ja sobie kupię pinka.
O fuck.
Dacie radę. No dobra, może nie.
Ja już mam Infinity, więc Barona możemy robić.
Dobra, ja mam pinka i dwa wardy.
Gdzie jestem potrzebny?
Ten S ma Ignite'a.
O? Aha.
Wiem, że ten S ma Ignite'a.
Ten ghost na Sorace.
Dopiero teraz się dowiedziałem.
Taki weź ghost i pinka sraki, nie?
<laughs>
Jakie to O P?
Lecę, lecę, bejtuj.
A, bejtuje, dobra.
Unik.
Lecę.
Dobry.
Z gracją.
Nie, no co ty.
<laughs> Teraz to ona nas wydymała.
Dobra, damy radę, spokojnie, okej?
Nie pękaj. Banan. No myślałem, że dobije.
Okay?
Nie w skoku?
Bo się czekał.
Jestem.
Zabijecie chyba.
Masz je? Dwa?
Ja tam jestem.
Jest te?
Ja bym nie miał.
On tu jest te.
To moja droga.
Dobra, ja postawię tu pinkciora. Idę, idę, zamykaj go, zamykaj go.
To był
Nie, a flashowałem, wychodzę.
<laughs>
Dziękuję za reda.
Podążam za
LOL, LOL, dżuk.
On, on tu fleszuje, ultuje, wszystko to Soraka Q.
Dżuk, dżuk. Mam reda. Uważaj na teleweger mój.
O, o, Sedżu na topie.
Nie marnuj
Idź tam, ich jest trzech, człowieku.
Dojeżdżamy im tę wieżę tutaj?
Ej, bierzemy go?
Gdzie jest ich trzech?
Bierzemy go.
Dojeżdżamy im bazę.
Dobra.
Zostawił, zostawił.
O, S nas chyba chce dojeżdżać.
Bierzmy go.
Dawaj go dojadę tą Soraką.
Mm-hmm.
A, w sensie Seju tu
Chodź,
Ich dni są
jest.
Dawaj mida, mida, mida,
chodź, chodź nad nami.
Seju tu jest.
ziomuś.
Ej, idę tam do ciebie. Do...
Soraka pusher.
Pomocy. Idę, dawaj.
Nie wyleczę cię.
Cały świat w równowadze.
Ha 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 ha.
Detka.
Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Za żywioł.
Przeciwnik pokonany.
K S, K S.
Przeciwnik pokonany.
O Boże. Um.
Jasne.
Dwa trupy.
To jest dobry ult.
trzy G J tam napisali.
Siłą gwiazd.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra.
Ej.
Dobra, G G.
dziewięć trzy.
Mieliśmy Barona robić, ej.
<laughs>
Nie chodźcie tego barona.
Zostawcie.
Idzie Barona, idzie Barona, chodźcie.
Dawajcie.
Idzie Barona. <laughs>
Ja tam będę.
Nie, miniony ich skończą.
Miniony kończę.
O, chyba się nie udało.
Had fun. Tak, no pi...
No, to jeszcze musimy się ładnie pożegnać.
Zwycięstwo!
Ja mówię cześć.
W razie.
Ja mówię
Ja tak
Siema, narota, cześć.
bułka.
Bułka.
Ja
Na razie.
Nerka.
mówię P.